60. Tak właściwie powinno się mówić. Na przykład, no nie wiem, na kogoś można powiedzieć, że jest 60. Jednak jeśli mowa o samochodzie, który stoi za mną, mówi się 60, E60. W dzisiejszym odcinku E60. Popróbujcie sobie. Oto maszyna, w której nawet nie wypada słuchać tradycyjnych bawarskich piosenek, a raczej bardziej Wix. Maszyna, przy której nawet nie wypada nie chodzić na siłownię. Maszyna, której w dzisiejszym filmie przyjrzymy się tak szybciuteńko z bliska oraz później skoczymy na próbę autostradową. Wybaczcie, że dzisiaj troszeczkę głośno tutaj na prezentacji, ale zobaczcie, jaka fajna lokalizacja przecież. Ej, przyznacie, jest to ślicznotka. BMW 530d, rocznik 2008 Polift. E60, właśnie jak się patrzy z tej perspektywy, to się mówi E60. Fajnie bryka się zestarzała, ma już kilka lat na karku, ale jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, jeśli chodzi o jazdę, nawet jeśli chodzi o osiągi, no to jest mega fajnie. Bryka trzyma fason. M-pakiecik, no to mamy tutaj zmienione zderzaki, zmienione progi. To auto wydaje się z M-pakietem jakieś takie naburmuszone, no i zdecydowanie wulgarne, agresywne. O Jezu, gdybym ja robił kontrolę na przejściu granicznym w Kołbaskowie, od razu bym sam siebie zatrzymał. Carbon Schwarz, samochód ten nie jest na sprzedaż, także się nie przejmujcie ceną, czy jest za niska, czy za wysoka. Jeśli chodzi o modyfikację, no to zmienione tutaj zostało zawieszenie właściwie sprężyny na H&R. Auto ma niemieckie numery, także TIF na nie jest. No niebiesko, na niebiesko polakierowane zaciski, felgi oryginalne BMW-owskie, bodajże styling 128, rozmiar opon. No mamy tutaj kawał oponiska. Szerokość z przodu 245, z tyłu 275, ale auto ma trochę niuta, więc wypada mieć tutaj oponę taką. Dobrze te felgi tutaj wyglądają, dobrze wygląda ta glebka. I co? Czarne szybki, polifcik, także mamy tutaj zmienione lampy z tyłu, reflektory z przodu. Kurczę, czy będziemy zaglądać do bagażnika? Możemy w sumie tak na chwilkę. Bagażnik ma 520 litrów. Dziękuję bardzo. To jest taki przestronny nawet, no. Chłopie, bagażnik to bagażnik. Z tyłu nie będziemy tutaj się wciskać. Piękny dźwięk otwierania i zamykania drzwi. Boczek drzwiowy, proszę. Wnętrze tutaj jest czarne. Mamy czarne skórki. Mamy komfort Zice, fotele komfortowe. Powiem Wam, że jest to fajna taka trafiejka, skoro mamy tutaj M-pakiet i to z winu, co tam wiecie, no. Win Polizei, jakby na przykład tutaj jakąś taką wypicowaną, oryginalną 190 Mercedesem podjechało, no to co?
Bada, no i tylko się przywali do tych HR-ów. Jako iż jest to polift, no to proszę, tutaj mamy też dekory u góry. Cały, dosłownie cały boczek tutaj jest miękki, nawet w środku to wszystko jest miękkie i od wewnętrznej strony jest tkaninka przyjemna. Może i niektórzy się znajdą tacy, co napiszą, że nie E39 tylko, a E60 to już nawet nie BMW, ale no nie wiem, bardzo fajnie ten samochód w środku jest wykonany. Dobra, przechodzimy do przodu. Elegancko. Boczek drzwiowy z przodu identycznie jak z tyłu. Fotele elektryczne regulowane z pamięcią. Po 280 tysiącach kilometrów prawie. Ten samochód ma oryginalny przebieg. Jest naprawdę w dobrym stanie, ale kurczę, jak ma niemieckie numery i przechodzi TIF, to musi być dobry stan. Tak tutaj się mieszczę za kierownicą. Pozycja za kierownicą jest ok. Jak ja siedzę? 60. Pozycja za kierownicą jest ok teraz. Tutaj proszę bardzo, jak mamy zegarek, no to musimy się opierać na kierownicy. I tutaj o daszek można tak sobie ze zniecierpliwienia paluszkami stukać. Nie no, żartuję, ale właściciel ma tutaj dystans, także możemy sobie troszkę pośmieszkować. Czekajcie, kluczyk wyjmę. Odpalamy. O, i kolejna modyfikacja. Zostały tutaj zmienione liczniki. Właściwie wyglądają one tak samo jak wcześniej, ale mają czerwone wskazówki. Jest tutaj białe takie podświetlenie. O, teraz włączyłem lampę, to proszę bardzo, nie wiem, czy to widać. No, białe. W manetce BC, no to komputer pokładowy, proszę bardzo, została też odblokowana tutaj, odblokowany wskaźnik prędkości. Prędkościomierz do 260, ekonomizer, wszystko jest analogowe właściwie, no nie ma temperatury płynu chłodzącego, czy też temperatury oleju, trudno, tak było kiedyś. Kierowniczka oczywiście też M-pakietowa. Patrzcie, auto. E60 w ogóle, kurczę, pojawiła się w 2003 czy 2004 roku. To już będzie 20 lat na karku. Ale ten czas leci, a kierownica wciąż tutaj ma bardzo gruby wieniec, bicepsiki, nie ma podcięcia, wtedy się nie robiło podcięć. Deska rozdzielcza, tu jest miękko, tu jest miękko, akurat nie ma uchwytów na kubki. Proszę, dekor jest taki szorstki dość. iDrive, no to nie będziemy już temu się przyglądać. Też po lifcie chyba jest inny panel klimatyzacji. Wiem, że takie przejściówki nawet E60 były, że był to przedlift, ale panel już miał poliftowy. Jakoś coś takiego chyba było. Tutaj na pewno jest inaczej też w polifcie. Proszę bardzo. No i gałęcjusz. Jest tutaj już taki niefizyczny joystick. Tutaj rolka od iDrive'u. Przycisk menu, to powracamy, resetujemy jakby. I tutaj proszę, cyk, podłokietnik, jedna część podłokietnika, no i tutaj druga. Pionowo nie ma tej regulacji, ale jest poziomo. Ręczny analogowy, taka dźwignia, proszę bardzo, można tutaj się z nią zabawić. Chociaż kurczę, taką BM-ą zawijać na rękawie. No. Pod maską mamy bardzo, bardzo dobry silnik. Ojejku, ale tutaj głośno. Sześciocylindrowy dieselek o oznaczeniu M57. Jako iż jest to polift, no to fabrycznie generowała ta jednostka 235 koni mechanicznych oraz 520 Nm. Jak dobrze pamiętam, można było mieć tutaj nawet manualną skrzynię biegów, jednak tutaj mamy automat, tak jak widzieliście, sześciostopniowy ZF6HP. Napęd jest tutaj na tył, bo wolę wspomnieć, bo były też takie 530D z X-Drive'em. Dobra, zamykamy. Będą myśleć, że coś się tutaj stało. Ej, ile ten samochód pali? Jeśli tak się ciśnie, no nie wiem, 140-160 km na godzinę, zużycie paliwa wynosi tutaj poniżej 7 litrów. Jakbyśmy jechali takie 90-100 km na godzinę, no to ja wiem, 5,5 litra, coś takiego, na pewno nie 6. I osiągi. Według deklaracji producenta dla seryjnego samochodu ta maszyna powinna była pierwszą setkę osiągać w 6,8 sekundy, a prędkość maksymalna wpisane tutaj było 248 km na godzinę. Został tutaj zrobiony chip tuning na 280 koni mechanicznych i 600 Nm. I skrzynia biegów też została tutaj delikatnie, ale skutecznie dziabnięta aplikacją XHP na Stage 2. Aktualne przyspieszenie do setki, proszę bardzo, Raceboxik. No kurczę, jest różnica? Jak najbardziej. 535D chyba miało 6,4 sekundy. No to tutaj 6,3 wyszło, no bo auto jest troszeczkę lżejsze. 530D jest lżejsze od 535D. I prędkość maksymalna tego nie wie nikt. Kagańczyka podobno tutaj nie ma, a właściciel według GPS-u osiągnął... Mówić wam czy nie? Powiem wam na końcu. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dzisiaj jest troszeczkę ruch. No, są wakacje, hashtag wakacje. Jest boczny wiatr. Dobra, co będę tutaj zanudzał? Pcham się za kierownicę, lecę, a wy w tym czasie zobaczcie, jakie tutaj mi wyszło wyciszenie przy 50, 90 oraz 120 km na godzinę. Dobra, to palimy maszynę. I co, będziemy startować? Soundcheck, czy ja wiem? Oryginalnie EGR na miejscu, DPF na miejscu. Kulturka. Hashtag TIF. Powiem wam, będzie to ciekawa próba autostradowa. No i myślę, że licznik zostanie tutaj zamknięty. Tak jak wynika z relacji właściciela, kagańczyka tutaj nie ma. Kagańczyk jest, ale tylko przykrym wspomnieniem w tym samochodzie. Pamiętacie, kiedyś 535D była chyba 346 koni mechanicznych, E61. Ale to szło jak złe. Tutaj koni troszkę mniej, ale tam był kagańczyk. Tutaj? No, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, damy sobie na S.
No. Ładnie maszyna się odpycha, naprawdę. Z gracją, zgrabnie i tak dalej. Chociaż kurczę, jak się patrzy na ten samochód z zewnątrz, czy to jest taka gracja? Nie do końca chyba. Gnój taki bardziej, taka wulgarność. W ogóle jadę na włączonej klimatyzacji, ale na razie niech będzie włączona klima. O Jezu, 100, 150. Dobra, tutaj i tak będzie korek, także ja to przestawię na 200, 250. W sumie to te kontrole tak, kurczę. Jak jest duży ruch, to nawet dobrze jak są, bo troszkę nam tutaj dzielą wszystkich. Kto kiedy ma jechać. 29 stopni na zewnątrz. Już nie wykasowałem zużycia paliwa. No w sumie już to mogę zrobić. Jest ok. Ale na końcu sobie sprawdzimy. Mam nadzieję, że sobie przypomnę o tym. Często zapominam ostatnio. No wiaterek ewidentnie boczny, dość mocny. Dzisiaj wiatr w ogóle nie będzie nam pomagał. Czy to będziemy jechać w jedną stronę, czy w drugą. Czy E60 czarne w M-pakiecie, znaczy Carbon Schwarz w M-pakiecie jest przypałowy i zostaniemy zatrzymani? Hello?
Einmal einen Führerschein und Ausweis bitte.
Okej. Nie no. Wiadomo, wiadomo.
A few moments later.
Lecimy. Raceboxik się wyłączył. O kurczę, nie wiem, czy złapię zasięg teraz. No, pogadaliśmy sobie tutaj z panami. No i dobra, tutaj 100-200 chyba nie zmierzymy. A nie, odpaliło się, dobra. To dajemy S i tutaj ja będę plus i minus zmieniał. Niemiecka strona. Ciśniemy. Właściciel mi tutaj powiedział, żebym plus minus lepiej robił, bo nie będzie tak auto przeciągało biegów. 18:33 100-200. O, bardzo ładny czas. No i dobra, tutaj sobie odpuścimy. Tutaj dam sobie na D. Tylko przy takich 100-200 pomiarach będę zmieniał. Jeśli chodzi o E60, właśnie 530d i 535d, no to mają one tendencję do tego, by tak troszeczkę wyżej nawet zakręcić, ale nie jest to w ogóle tutaj potrzebne. Lekko ponad 4000 obrotów i możemy zmieniać bieg i wszystko będzie spoko. No czuć tutaj wiaterek boczny. A tutaj nie wiem, czy będziemy deptać. 18,33, ale wiadomo było z górki. 1,8%.
Jeszcze raz tutaj wolę sprawdzić, czy wszystko działa. Wszystko działa. No, zaczyna się już robić gorąco, 30,5 stopnia. Ale BMeczka. Ja się panom kontrolerom tutaj nie dziwię. Sam bym kontrolował. Dobra. Tutaj sobie w sumie możemy zwolnić i może zbadamy prędkości obrotowe. A tu trochę łuków, troszkę pod górę, trochę z góry, tak jest różnie. No to takie 140 kilometrów na godzinę. To mamy 2016 obrotów mniej więcej. 120. To będzie 1754 obroty i stówka to 1462. Dobra, wiecie co? I tutaj sobie zbadamy 100-200. Dobra, będzie chyba ok. No i przeciągnęła troszeczkę. Wiecie, 20-43, ale pod górę 0,8%. Także... Oj, trzeba będzie jeszcze raz, ale kurczę, ja chyba kickdowna nie mogę naciskać. Wiecie, nie znam tak tego samochodu. Dobrze. No, tutaj ruch się zrobił. Dobra. Wypada się bujnąć troszeczkę szybciej. 200 km na godzinę, boczny wiatr. A jazda bardzo spoko. 3000, ponad 3000 obrotów. Nie, tutaj ludzie blisko siebie jadą, musiałem odpuścić. Dobra. I wyprzedzanko. Dacia Duster. O, kamera się aż tutaj wyłączyła. Troszkę się pewnie przegrzała. Dobra, na chwilę włączymy klimatyzację. Może nam się ona schłodzi. A dobra, zaimprowizowałem i zrobiłem sobie taką perspektywę. Tutaj nawiew będzie na kamerę walił. O, pojedziemy sobie na Szwed. Nie będziemy na Szmyln zawracać. No, Mercedesik. No dobra, wyprzedzanko. Prawy pas. Zawsze może ktoś być szybszy. Tu będzie można się tak puścić troszeczkę. Ole, 3,5 tysiąca obrotów, a ona ciągnie skubana.
Kurczę, że to boczne wiatrzysko jest, no. Dobra, na razie odpuścimy. 250 było, taki niemiecki 250. Myślę, że tutaj nie będziemy cisnąć. Zawrócimy i dopiero depniemy. Tutaj damy maszynie odpocząć. To zjechaliśmy. Uwaga, tutaj jakieś niepewne ruchy. Ja się boję takich kierowców, jak tak... Nie, jadą niby wolno, ale <laughs> z emocjami. Wolno, ale z emocjami. Soundcheck. Oho, oho, tutaj muszę uważać. No i dobra, co? Jak ktoś się interesuje motoryzacją, no to dźwięk M57 powinien znać. Powinien. Nawet jak nie lubi BMW, powinien znać. E60 fajnie się prowadzi. Oj, waży chyba z 1600 kg, ale... Kurczę, ale w sumie jak mamy tutaj takie szerokie kapcie, jeszcze troszeczkę glebki, no to panie drogi. No i dobra. No tutaj za poleceniem właściciela idealnie tak zrobię. Troszkę powyżej 4000. Tylko cholera z tym bocznym wiatrem. No 19:22 i myślę, że to jest bardzo fajny czas. No damy sobie S, O. Ole, tutaj szarpie, szarpie nami. Dobra, zwalniamy, bo za chwilkę ograniczenie.
3 days later.
Dobra, tutaj nie ma co deptać. Zaraz ograniczenie do 120. 250 według GPS-u, proszę Państwa. 250. To myślę, że mogę powiedzieć, do ilu właściciel tutaj najszybciej rozbujał tą maszynę. Do 272 km na godzinę według GPS-u. No ale to musiały być z pewnością lepsze warunki. Po pierwsze, ruch mniejszy. Po drugie, bez jakiegoś bocznego wiatru, może i nawet z wiatrem w dupkę, ale V-max to V-max. Cholera, no niestety ostatnio trafiamy na jakiś większy ruch, także nie możecie mi mieć za złe. Chyba że to jest właścicielem się umówiłem, po prostu jest przejazdem akurat przez przejście graniczne w Kołbaskowie, no to mówimy, a dziabniemy. Umawialiśmy się już szczerze od 3 lat. Stały widz kanału. Pozdrawiamy tutaj właściciela. To 250 według GPS-u, to prędkość maksymalna, ale dzisiejszego odcinka, a nie tego samochodu. To by było na tyle. Pozdrawiam, widzimy się w jakimś kolejnym odcinku, kolejnym filmie. Na razie, trzymajcie się.